W dzisiejszym odcinku zagramy w Minecraft, ale poziom wody będzie podnosił się co 30 sekund. Kiedy wejdziemy do wody, będzie dawała nam obrażenia, no i jeżeli będziemy w niej zbyt długo, to zginiemy. Zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich filmów i napiszcie teraz komentarz, kto z ekipy wygra, to przypniemy wam serce. No i dzięki temu komentarzowi bierzecie udział w losowaniu do takiego odcinka. Oglądajcie do samego końca.
Będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy!
Aaaa! Moje drzewo! Moje drzewo! Moje drzewo!
No to ja tamte.
Moje drzewo!
No nie, wydupcaj!
<laughs>
Nie, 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 nie,
No
O.
nie, nie.
Co za łby się biją o drzewo.
kurde!
Małpy, małpy.
Jest! Mam pierwszy, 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 pierwszy.
Mam, mam.
O, okej, okej.
Moje, moje.
Dziękuję, dziękuję, Kraboletta.
Szybko, szybko,
Cichaj.
Okej, okej.
szybko, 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 szybko.
Muszę mieć jak najwięcej bloków, jak najwięcej
Nie będzie.
Okej.
bloków czegokolwiek.
Okej.
A po co ci jakieś
Pyk.
Nie.
bloki?
A co cię to interere, bo kici kici?
A co, masz jakiś tajny plan?
Mam, mam, mam!
Ja też mam tajny plan i to bardzo
Tak.
Ała!
fajny.
A następna warstwa wody 56 wzrost za 24 sekundy, 25.
Dzięki.
A zaraz się podniesie woda, zaraz się podniesie znowu woda. A, dobra.
Dzięki.
No, no.
<laughs> Aha, i zabieram wszystkim bloki.
Tutaj.
Nie wiem, czy to jest dobra, widzowie, taktyka, ale mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, ja po prostu muszę mieć jak najwięcej surowców.
Okej, teraz to.
Kilof, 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 kilof.
Kilo. Kilo?
Perełko.
O, odgapiasz już ode mnie, dobra.
To ja pierwszy zrobiłem kilof, byłem pierwszy.
O! Raz.
Luferencjusz has made the advancement getting an upgrade.
Okej, okej, okej.
Ej, bo ja się boję, że ja zaraz będę w kopalni, a tam będzie woda w niej się pojawi.
O nie. Ta woda, widzowie, będzie zabierała nam obrażenia.
Dlatego trzeba od razu się zbroić.
Dobra, woda mi się pojawiła!
Węgiel, węgiel.
Ja stąd wychodzę.
Ej, ale w kopalni masz wodę, tak?
Tak.
Widzowie, moja taktyka jest prosta.
Gdzie?
Ja wam co prawda i nie powiem, bo oni jeszcze ode mnie zgapią.
Nie no, powiedz,
No, dlaczego to powiedz?
No
Natek, nie
Nie, no nie
powiedz,
Powiedz,
masz psychy
powiem.
Natek, no
Natek, lubimy się przecież.
powiedzieć.
weź.
Nie po...
Nie masz psychy powiedzieć, nie masz psychy, dawaj.
No nie mam psychy.
No
Ej, nie wiem
Dawaj.
powiedz!
jak wy, ale ja zamierzam wygrać.
Nie powiem wam.
O!
<laughs>
Aha.
Idealnie.
Chodź.
Oni o czymś nie wiedzą, co ja wiem.
Nie. A.
To co nie wiedzą, no
Co się
O co?
powiedz.
dowiedziałem teraz podczas gry.
Co znowu nie wiemy?
Ej, bo ja tak głośno słyszę już wodę. Uff.
Mam plan.
Na której 61 zaraz, okej.
Kurde, nie ma drzew, nie ma drzew! O, wiem, z czym przepalę.
Tego.
Ja mam taki zapas drzewa, że to masakra.
Nie mam w ogóle kamienia.
No nie, nie mam ognia, nie mam
Teraz
Problem.
drewna.
62, dobra. Ej, tylko wiecie, tam nie poumierajcie od razu.
No, super. Dopiero teraz to mówi?
Spokojnie, mamy dobry plan.
Proszę, proszę, chociaż jedno. Jest, proszę.
Okej.
Ej, właśnie jedzenie, zapomniałem, już
Tak.
Proszę,
wychodzę.
Ej, ja się tak skupiłam, że ja przestałam w ogóle się odzywać.
proszę, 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 proszę. Jest, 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 drugie. Jest. O, zdążyłem.
A co drugie, jedzenie? Ja też chcę jedzenie.
Tak. Dobra, możemy dealować, ty masz dużo drewna.
Stary, ja w sobie mogę stać na tym pół serduszka cały mecz.
Wymiana. O nie, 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 nie może mi zabrać.
Co wymiana? Co byś chciał? I co mi dasz?
Midas.
Dobra.
Dobra, dobra, bo ja tracę czas, co ja robię?
Jest!
O, ile masz?
Ile drewna?
Mało właśnie, ale ile chcesz?
A ile masz?
A ile chcesz?
A ile masz?
No Jezu, mam 5 desek, no.
No to, no ta. Powiedziałeś, że masz dużo drewna, ale kłamiesz.
No tak. No.
Dobra.
Dobra, 7 mam, no.
No
No wiecie, ja mam węgiel, nie?
<laughs>
co za oszusta mały. <laughs> Jaki idealny ty.
Ej.
No!
Sorry, sorry, sorry. Ja nie oszukuję, ja nie oszukuję.
Ta, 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 ta.
Myślawit, myślawit, myślawit.
Co, chcesz jeść?
O nie.
O, dobra, dobra, dobra. No nie, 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 nie! Zabrał, co za pałach! No nie.
Ej, patrzcie, jak zalało tą rzekę!
A nie, zalało, zalało!
Jak tą rzekę zalało już.
Zalało!
Ja nie mogę.
O cholerko!
Nie, no to teraz już jest w ogóle.
Cholerka!
Nie no.
No!
To jest koniec nasz.
Dzięki.
Ja się tego boję.
Kot, kot!
Dobra, oddam, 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 oddam.
No to dawaj teraz!
Kot, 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 kot!
Ale...
Dobra, co można ugotować z jajka? Co można ugotować z jajka?
No, kot!
Jajecznicę!
Jest! A ja mam farta!
No krzycz, krzycz dalej.
Okej, teraz tylko to.
Karoletta!
Jak wam idzie, jak wam idzie, jak wam idzie, jak wam
Czekajcie!
A co
idzie?
Bardzo
tutaj,
Dobrze.
dobrze
terere?
Ej, nie!
idzie. Umrzesz, umrzesz.
O nie, tu już jest woda, ja stąd uciekam.
Ej, patrzcie ile wody, patrzcie ile wody!
Tutaj już jak gdzie stałam, to jest woda.
Sorry,
Dobra, dobra.
O kurde.
musiałem zabić Deva, chciał mnie okraść. Wiem, zostaw. A chciałeś mnie okraść.
O mój Boże!
O, Karoletta!
Jedzonko, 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 jedzonko!
O, pa!
Co ty tu robisz?
Fuck, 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 bije mnie!
O mój Boże!
Jezus Maria, ten poziom wody już jest taki wysoki.
Jasne.
Woda tu jest!
Dobra.
Podniosła się.
O, widzę właśnie, jak się znowu podniosło.
Ale mi się ręce spociły, Boże.
Boże.
Wygram to!
Nie wygrasz!
Kochani, subskrybujcie tutaj kanał, jeżeli chcecie więcej takich
Nie wygrasz.
Ty się już podnosisz?
odcinków razem z wami i zostawcie w tym miejscu łapkę w górę.
Lol.
I napiszcie teraz komentarz, kto wygra. To przypnie wam serce.
Ej, ale mam OP taktykę teraz, wymyśliłem ją przed sekundą. Ale wam nie powiem.
To jest ta, którą ja teraz robię?
Nie, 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 właśnie to jest ta, którą wykorzystam. <laughs> Ciebie wykorzystam.
Podniosło się.
O!
Ej, co wy robicie?
To.
Ale oszusta.
Co?
Jaki oszust!
<laughs>
To.
Zostawcie mnie w spokoju!
No i ja mam tam schodzić, jak to zaraz woda będzie.
A, woda właśnie się podniosła, jak ja się boję. Ej, ta wysepka zaraz się zatopi.
No.
Zobaczcie tam na... O, podniosło.
Moja coraz mniej.
Jezus Maria, mam tak spocone ręce!
Ja jestem taki spocony.
Boże.
Ej, wymyśliłem właśnie taktykę życia. Czekajcie. Jak ja to zrobię, to się...
Patrzcie, jak się podnosi, widzowie, zobaczcie.
Wiem.
Patrzcie, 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 patrzcie. What? O!
Nie wiem, gdzie to...
Ej, border się posuwa!
Co?
<laughs> Border się posuwa.
Znowu się podniosło. Znowu się
Obiegnę na ciebie!
Przesuwa się!
Lufer, uważaj!
Ej, jedyny sposób, żeby Natek przeżył upadek, to musi wpaść do wody, która też go zabije.
Ja nie...
Ej, ale szybko!
O nie!
O! No!
Jezu!
Dobra, czas na awaryjną taktykę. Idę za Emilią.
Jaką?
Ej, co tam Natek robi na górze?
Co?
A! No nie, weź Bartek, nie rób tak!
Co mnie bijesz?
Dobra.
Nie! Idź stąd! Idź stąd! Idź stąd!
Kurde, humory! Okej, okej.
O, jestem w wodzie!
O!
Nie, nie! Nie!
Beka!
Nie! Ty małpo głupia!
Idę od was! Nara!
No.
Jezu. Tak!
Jest źle. Dobra, ja nie wykorzystuję tego.
Okej.
A nie!
Albo wykorzystam to.
Trochę tak.
Ale jest źle.
Ej, bo nie widzę.
Jest źle!
Dobra, Karoletta, sojusz?
Nie.
No sojusz!
No dobra, sojusz, ale ja...
No.
Emilia! <laughs>
Sojusz!
Co?
Sojusz.
Sojusz?
Patrz, pokażę ci co
Gruby sojusz.
Jaki sojusz?
mam. Patrz to, ale cicho.
Gdzie ty jesteś?
Pokaż.
Okej, cicho.
No.
O mój Boże.
O kurde! Ej, nie, stary.
Ej, myślisz, że to ten?
No co oni tam mają?
To jest dobre, to jest dobre.
Nie wiem.
No, ej, nikt o tym nie pomyślał.
Chodź, Emilia.
Nie! Ja wiem co!
A, nie ma.
O nie.
Łódkę masz!
Ej, tam konie pływają.
Ej, dajcie mi znać, gdzie jest środek!
<laughs> Nie ma szans.
Jak wysoko na tak jest. Ej, ja mam 200 IQ plan. Emilia! Emilia!
No!
Wykorzystujemy dirt, żeby spadli na ten. Na ziemię, bo jak
No.
Tam jesteś dirt.
spadną...
Ojeju! A ja się przez chwilę puściłem shifta, się przestraszyłem.
Tego shifta właśnie ześlizgnie zaraz.
Co robisz tutaj?
<laughs> Jak się na mnie...
Dobra. Lufer, idź stąd.
Czy ty chcesz...
Sio! Mamy sojusz.
Okej.
Nie, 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 nie.
O Jezus, ale blisko było.
To ty Bedwarsy grasz? Czekaj, bo ten przyjdzie, co się tam... Domek, domek! Nie!
Wpadła na dirta!
Co ty robisz? Ale bez sensu. Ja nie mogę, a żebyś nie wiem.
Nie, proszę nie.
Ale swarciłaś. Ale to było 200 IQ, Emilia.
Ej, bo border się cały czas zmniejsza.
O, Emilia.
Dobra, ja nie ma...
Jest już naprawdę malutki.
O. O.
Pytanie, co teraz? <laughs> Ten domek na górze.
Idź mi stąd!
<laughs> Patrzcie na Natka.
Idź mi, no
Co teraz?
Ej, Lufer, Lufer, patrz na Natka.
wydupcaj!
<laughs>
Idź mi stąd!
Ile on ma drewna, że on do tej pory buduje drewno.
No właśnie.
No nie!
Nie no, bez sensu.
Jest!
Emilia, żegnaj! Papa!
Nie, Emilia.
Nie. Żyjesz?
Żyję!
W środku ja to wygram!
Nie, umrze, umrze, jest!
No nie, bo nie wiem.
Nie.
A ty jesteś frajerem zasanem!
<laughs>
Ja cię nienawidzę!
Border, border, jest źle!
A żebyś zginął, nie? A żebyś zginął!
Dobra, pytanie, co się zaraz stanie? Co tam, Lufer?
Ale agresyw.
Ej, ja mam 200 IQ pomysł.
Nie masz.
Jednak nie. Jednak może tak?
Nie, nie.
Border, proszę, zmniejsz się.
O, zmniejsza się właśnie.
Zgiń, zgiń, zgiń.
Zgin!
Co on robi?
Nie!
Dobrze!
Zostało nam dwóch graczy w tym jakże imponującym pojedynku.
Ej, czyli ty też sobie zrobiłeś łódkę?
Tak, ja chciałem zrobić tak, że chciałem zebrać Emily rzeczy.
Aha.
O ja cię...
Smolax!
O.
Tak.
Poddaj się.
Mam jedzenie.
Ja też.
To dłużej przeżyję. Natek, złaź na dół.
Nie.
Ja tam nie wejdę.
Okej.
Ej, bo mi się... No dobra, może wejdę. Nie, no nie chcę tam wchodzić.
Zapraszam.
Dawaj, chodź.
To ty musisz spaść.
Nie. No nie. Nie mam nawet jak.
Teraz jest walka o to, kto ma więcej jedzonka tak naprawdę.
Zapraszam.
Ej, co się Co 2
Nie,
Co się
sekundy!
nie, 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 nie,
dzieje? O kurde!
Co 2
O
nie.
Do góry,
lol!
sekundy!
do góry, Bartek, do góry!
No to chyba się pożegnamy z Laksem.
Co 2 sekundy.
Co sekundę!
O kurczę!
Nie.
Sekundę!
Nie masz daleko, nie masz daleko, dawaj, dawaj, dawaj!
Czeka!
Blisko jestem?
Szybko!
Nie.
100 kratek, 100 kratek.
Daleko nie masz, jesteś w połowie, dawaj!
Dobra.
Dawaj!
100 kratek tylko.
Buduję się. Ej, bloki mi znikają.
Uważaj na cię!
Nie wiem, czy mi starczy bloków.
Jak się Natek patrzy.
Dawaj, już niedaleko, niedaleko!
Ja nie mogę. Nie, ja widzę, że on na mnie czeka tam na górze. To jest najgorsza taktyka.
Ej.
To jest taktyka dla lamusów najgorszych, kurde.
O co chodzi?
Ej, co się...
Czemu ona...
O matko!
O co chodzi?
Dobra.
Nie wiem.
Czemu to tak wysoko się podnosi?
Czeka!
Ej.
Natek, idź stąd, proszę, no.
No nie, no nie mogę. Nie mogę, no Smolax. Posłuchaj. My...
Małpy razem silne, no.
<laughs>
Smolax, wiesz, ja nie mogę. Smolax, no przepraszam cię.
O kurde!
O! O!
Nie!
O nie!
Nie!
Nie! Nie!
O, ej, ja się tego totalnie nie spodziewałem.
Nie!
Największy lamus, lamusiarską metodą.
Czemu ten lamus?
Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę, tak jak pokazuje ekipa.
Jeden.
I widzimy się w kolejnym odcinku. Buja!